Nowa technologia wyparła ludzi z pracy. Tysiące osób straciło zawód. Myślisz, że chodzi o sztuczną inteligencję? Pomyśl jeszcze raz. Do końca lat sześćdziesiątych efekty specjalne w filmach robili ludzie. Modele, makiety, ręczna robota. A potem tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok, Westworld, kilka lat później Star Wars. Pojawiła się animacja komputerowa. I tak, tysiące ludzi z tradycyjnej branży efektów specjalnych straciło pracę. Ale to nie był koniec pracy, to było jej przesunięcie. Powstała zupełnie nowa branża. Visual effect. Nowe zawody, nowe kompetencje. Bilans? Często dodatni, nie ujemny. To zasada ewolucji. To nie najsilniejszy gatunek jest tym, który przetrwa, ani też najinteligentniejszy. Przetrwa ten, który najlepiej adaptuje się do zmian. I dokładnie to samo dzieje się dziś. Nie z filmami, z pracą, z naszymi zawodami. Adaptujmy się.